Dzień dobry, dzień dobry. Cześć! Witamy na Seszelach.
Olga i Rafał, Rajskie Seszele. Jesteśmy u nich w domu, bardzo gościnnym zresztą. Pokazałbym, ale to jeszcze jest godzina taka przed dwudziestą drugą. Pokazałbym, że przed chwilą piłem piwo Sejbru, a właściwie...
No to nie da się ukryć.
<laughs> Dobra, nie da się ukryć. No ale, ale tak, gościnnie i bardzo fajnie tutaj u was jest. Jak tak w ogóle, w ogóle jak tak, jak tak patrzę na was, to takie słodziaki z was są i, i, i jak usłyszałem waszą historię, to nie jest tak, że, że to tylko w książkach i tylko w serialach jakichś takich, ale wasza historia jest bardzo romantyczna.
Dzień dobry, tak.
Jak, jak to się stało? Jak się poznaliście?
No, to była.
Miłość od pierwszego wejrzenia. Tak.
Poznaliśmy się w Grecji, na Krecie. Y, Ja przyleciałam z Londynu, bo tam mieszkałam y, dużo, dużo lat. Y, Natomiast Rafcio prowadził em, flotylę trzech katamaranów z Chorwacji na Seszele.
Ja już byłem w drodze na Seszele, tak. I poznaliśmy się w Grecji i, ja, i wyszło tak finalnie, że, że no nie mogliśmy dłużej czekać na siebie.
I to naprawdę była miłość od
Tak.
No ta, tak pyknęło, tak?
pierwszego wejrzenia, bo zajęło nam, zajęło nam to w zasadzie, y, no mieliśmy, mieliśmy tylko dwa dni na to, żeby y, ze sobą być, poznać się i tak naprawdę po tych dwóch dniach przez kolejne dwa miesiące żeglugi Rafała na Seszele y, wymieniliśmy się jedną wiadomością dziennie, ze względu na ograniczenia, prawda, techniczne, no bo mogłeś tylko używać, tak, tak.
Jesteśmy tutaj. Telefon satelitarny, czasami w portach gdzieś po drodze, jakoś inaczej.
Więc te wiadomości, no one są gdzieś tam zapisane, ale faktycznie to były, y, y, wiesz, dwieście znaków, najbardziej romantyczne dwieście y, znaków, y, czy tam nie wiem ile, pięćdziesiąt wyrazów, y, jakie można sobie wyobrazić i y, no tak to wszystko się zaczęło. Później ja przyjechałam y, na moment na Seszele, na dwa tygodnie, na, na taki urlopik, y, <laughs> zweryfikować.
Żeby sprawdzić, czy to wszystko jeszcze ma szansę bytu, czy ten koleś to w każdym porcie, tak?
<laughs> Tak, czy ten sam?
Czy tylko, czy tylko w Grecie? Ale tak, ale później po, poleciałem Olcie spakować do Londynu i w marcu tutaj przyleciała, w marcu, w kwietniu.
Tak. I zaczęła się nasza seszelska przygoda.
Przylecieliśmy z powrotem. I już wspólnie.
No tak, ale, ale przecież jest tyle miejsc na świecie, w których można mieszkać. Ty, Rafał, żeglujesz, Olga w Londynie wiele lat, prawda?
Tak.
Więc znacie świat i moglibyście mieszkać w żadnym innym, w każdym innym miejscu, to skąd pomysł na Seszele?
Wiesz co, no, częściowo jakby tutaj znaleźliśmy się, wiesz, los nas pokierował w ten sposób, no bo wiesz, inaczej byśmy się nie poznali, inaczej ktoś by mi nie zaproponował, żeby tutaj nie, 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 nie pracować jakby w, tym, w tych jachtach.
No bo ty miałeś propozycję pracy, prawda? Przywieźć tylko, przy, przypłynąć tymi katamaranami i tutaj rozkręcać biznes.
Tak.
Natomiast y, ja byłam na Seszelach y, po raz pierwszy w dwa tysiące szesnastym roku.
Czyli rok wcześniej, zanim tutaj ja dotarł.
Jeszcze się nie znaliśmy, ale ym, bardzo mi się to miejsce spodobało i pamiętam, że powiedziałam sobie, że fajnie tutaj jest, trochę słaby jest internet, ale generalnie mogłabym tutaj, widzę siebie, tak, widzę siebie tutaj, żeby mieszkać.
Można posiedzieć. A jeszcze co ciekawe, Ola w tym czasie, jak się poznaliśmy w Grecji, to miała, miała tam propozycję pracy w, na Florydzie, w Miami. W zasadzie to wszystko było tak, że ona tam poleciała na rozmowę kwalifikacyjną i, i zrezygnowała z tego później, żeby się znaleźć tutaj w, w raju.
Zatem zdecydowaliście się na Seszele i zaczęliście pracować w branży turystycznej. No to co takiego mają te Seszele? Dlaczego Seszele są atrakcyjne dla potencjalnego waszego klienta, turysty, klienta rajskich Seszeli?
No jak to co? Przecież to jest raj na ziemi.
No co?
To jest, to są rajskie Seszele.
<laughs>
Wiesz, tutaj jest wszystko, czego można chcieć od wakacji. Jest lazurowa woda, ocean, piasek, pogoda niesamowita, ta
Pogoda, temperatura, yy, wiesz, słoneczko, ym, przyjaźni, tak, przyjaźni y, ludzie.
fauna i flora przede wszystkim.
Ym, no wiesz, to jest wszystko to, y, czego nam trochę brakuje w Polsce. Ym, y, mamy taką namiastkę, wiesz, lata, lipiec, sierpień, może czerwiec, lipiec w Polsce, natomiast no tutaj mamy to dwanaście miesięcy w roku. I wiesz co, ja pamiętam, jak ja tutaj przyleciałam po raz pierwszy i y, poczułam taki, takie spowolnienie czasu i myślę, że każdy to tutaj y, otrzymuje, y, że nagle mm, zapomina się o tej pracy, zostawia się to wszystko, włącza się y, auto response w mailu i nagle, wiesz, a, ani internet tutaj dobrze tak naprawdę nie działa, więc te maile <laughs> przychodzą z dużym opóźnieniem i człowiek faktycznie tutaj odpoczywa. Więc wydaje mi się, że nas to przekonało, ale też y, wiemy, że mamy taki y, naprawdę coś takiego mega fajnego tutaj do zaoferowania tym naszym gościom, Polakom, bo w zasadzie zajmujemy się tylko Polakami i to też był taki świadomy wybór, mimo tego, że rozmawiamy oboje po angielsku, to jednak chcieliśmy przedstawić Seszele naszym okiem, naszym rodakom, czyli Polacy dla Polaków.
No dobra, czyli co konkretnie tym Polakom oferujecie?
Yy, wiesz co, czego my nie oferujemy?
No właśnie, trzeba, trzeba zacząć od tego, wiesz co, że jesteśmy aktywnymi żeglarzami cały czas, jakby, bo oprócz tego, że ja żeglowałem wcześniej, to Ola również i, i dwa lata temu e, zdobyła pełne uprawnienia, że również może prowadzić nie, nie jeden wielki statek.
<laughs>
Natomiast e, z racji tego, że jesteśmy aktywnymi żeglarzami, to preferujemy taką opcję zwiedzania kraju wyspiarskiego, który się składa z tych stu piętnastu wysp, właśnie za pomocą jachtu, łódki czy czegokolwiek, co, co pływa.
Ale oprócz tego, oczywiście hotele, noclegi, czy to są self-catering, czy takie pięciogwiazdkowe, czy butikowe hotele. Robimy oczywiście śluby tutaj na Seszelach, rajskie śluby.
No właśnie, bo przecież tak jest rajsko, że aż się prosi
Tak, tak.
Tak.
o, o ślub, nie?
O jakiś ślubik, tak.
I tak naprawdę, wiesz co, na dzień dzisiejszy już y, mamy taką siatkę jakby tutaj y, usługodawców, znajomych ludzi, z którymi współpracujemy, że jesteśmy w stanie tak naprawdę y, zorganizować tutaj wszystko.
<laughs>
I na przykład tydzień temu mieliśmy Odnowienie ślubów, trzydziestą rocznicę, piękna kolacja na plaży z barbecue. Czy w przyszłym tygodniu mamy pana, który będzie się oświadczał swojej, swojej narzeczonej i ma się odbyć lot helikopterem, wielki napis na plaży, wyjdź za mnie, ale nie mówimy imion.
Mam nadzieję, że nie słucha tego. Albo
<laughs> No, więc tak, tak, więc no you name it, a my to zrobimy.
Ale fajny plan, fajny pomysł, no.
przede wszystkim świetnie się bawimy przy, przy tej całej organizacji, poznawaniu ludzi, jakby tutaj opiekowaniu się nimi, e, łączeniem tych dwóch światów.
Tak.
No to, to jest nasza pasja po prostu już e, teraz.
No. Wiesz, uśmiech na twarzy gości to jest po prostu dla nas taka, taki prezent, taka satysfakcja, że to daje to powera.
Ale widać to po tym, jak, jak to o tym mówicie i, i widać, że sprawia wam to dużą satysfakcję. I z Seszelami to jest tak, że, że uchodzą za raj, ale dość drogi raj. To jak to jest z tymi cenami, opowiedzcie?
No dobra, no wiesz co, no można to ugryźć jakby na dwa sposoby i to wydaje mi się, że to jest tak w każdym miejscu na świecie. Można, wiesz, przeżyć luksusowe wakacje w Bułgarii, można je przeżyć też na budżecie i trochę podobnie jest z Seszelami. Masz wiele apartamentów, guest house'ów, bo to jest się zaczęło bardzo popularne tutaj na Seszelach.
A nie było wcześniej, prawda.
Tak, że są małe domki, gdzie właściciele użyczają jakieś tam pokoje, czy tam połowę domu i można to naprawdę w dosyć, powiedzmy, tani sposób ogarnąć. No ale też są tutaj przepiękne, wiesz, hotele, które oferują ci taki standard naprawdę top, top i no i tutaj już się płaci kasę. Natomiast ten, te takie przeświadczenie o tym, że te Seszele są takie bardzo drogie, trochę oznacza, że tutaj naprawdę jest nie aż tak dużo turystów, więc te plaże nie są przeludnione, jest gdzie naprawdę zrobić sobie zdjęcie solo i, i nikt tam ci nie wchodzi w kadr,
Tak jest. Dokładnie. W kilku zdaniach na pewno każdy znajdzie coś dla siebie i fani jakby pięciogwiazdkowych hoteli, którzy mogą wybrać ofertę z lokajem i przelatywać helikopterem z wyspy na wyspę. Jest to do zrobienia oczywiście. I znajdą się tak fani jakby guest house'ów i mniejszych domków. Co jest fajne jakby w tych guest house'ach, to to, że te pieniądze na pewno zostają u Seszelczyków z tego, tak? Bo duże hotele to są sieci jakby międzynarodowe, więc różnie to wygląda. Natomiast można poznać bliżej ich kulturę, jeśli chodzi o poobcować, tak.
poobcować z nimi. No a teraz to już w ogóle będzie super dla nas prosta sprawa, dla Polaków, ponieważ e, uruchomiony zostaje lot bezpośredni Warszawa-Seszele, tak.
Od połowy stycznia, tak, jak może słyszałeś.
<laughs>
Cokolwiek, co, cokolwiek tam słyszałem, ale, ale myślę, że to tak, rzeczywiście zdecydowanie pomoże. E, ale
Ja moją mamę wrzucam na ten lot generalnie. Dla niej to jest mega, wiesz co, komfort, bo ona nie mówi po angielsku, więc ten stres taki związany z tą przesiadką na wielkim lotnisku typu Dubaj, to wiesz, ona naprawdę przeżywała, jak musiała to, to pokonać.
Dokładnie. Tak jest.
my, myślę, że wiele osób myśli bardzo podobnie i bezpośredni lot pomoże, ale też pomoże to, że jesteście wy Polacy tutaj na miejscu, bo ci, którzy nie władają językiem, będą mogli mieć w was tutaj sojuszników i, i pomocników.
Tak.
Jak was znaleźć? Jak się z wami skontaktować?
Sprawa prosta. Nazywamy się Rajskie Seszele i tak naprawdę wszędzie online można nas w ten sposób znaleźć. Instagram, Facebook, Rajskie Seszele, strona internetowa rajskie seszele kropka p l.
Prosta sprawa. Olga, Rafał, Rajskie Seszele, prosto z ich domu, a kiedy przyjedziecie tutaj sami, spotkacie ich na lotnisku.
Zapraszamy.
Widzimy się w raju.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.